Witam wszystkich serdecznie na y, omaw- Witam wszystkich serdecznie na omawianiu zadań y, z y, O I J, O I G. Y, dzisiaj będziemy omawiać y, zadanie y, ukryte liczby z pierwszego etapu czwartego O I G. Y, na start, na sam start chciałbym y, powiedzieć Wam, żebyście robili zadania, dobijali, bo no, jedna osoba zrobiła aquapark, było omówienie, klocki były wytłumaczone, dwie osoby też tylko, więc dobijajcie te zadania albo pytajcie na Discordzie, jak czegoś nie rozumiecie. Więc no, zachęcam. Więc przejdziemy do treści naszego zadania. Więc yy, ukryte, zadanie ukryte liczby polega na tym, że Bajtek napisał na kartce pewne słowo, później zamienił parę, par, parę yy, niektóre litery zamienił na cyfry, no i chciałby znać sumę tych ukrytych cyfr w tym, yy, ukrytych, sumę ukrytych cyfr w tym yy, ciągu yy, znaków. Yy, ale nie chce mu się tego liczyć, więc yy, poprosił ciebie o pomoc. Na przykład tutaj mamy wejście. Yy, jest długość ciągu czternaście i no jest taki ciąg, w którym jest ukryta między innymi trzynastka, dziewiątka, siódemka, jeszcze zero. O. No i suma to trzynaście, dodać siedem, dodać dziewięć to dwadzieścia dziewięć. No i właśnie na tym to zadanie polega. Długość ciągu to może być pięć milionów. No. Więc przejście do omówienia. E, napiszcie plus jeden, e, napiszcie plus jeden, jeżeli rozumiecie treść. E, minus jeden, jeżeli nie rozumiecie totalnie i zero, jeżeli no tak średnio. Tylko Witek rozumie treść? Zero, Gniewo. Gniewo, czego nie rozumiesz? Dzień dobry, Cyrus Maximus. W ogóle witam wszystkich na live'ie. No, no i no przejdźmy do omówienia, dobra, nikt nie chce się więcej chyba pochwalić. Albo no może jeszcze... A dobra, no to dobra, to przejdźmy do omówienia.
Dobra. No więc mamy sobie to wejście, tego szybko sobie zobaczę. E, no mamy sobie to wejście jakieś, nie wiem, A, B, jeden, C, dwanaście, D. I teraz mamy taki sobie, o, na przykład taki ciąg. No i teraz chcemy po prostu, no, przejść po tym ciągu, tako element po elemencie. No i zebrać te jakieś liczby. Tylko że nie możemy tak sobie, tylko że musimy jakoś znaleźć sposób, żeby na przykład sczytać taką dwunastkę, co ma dwie cyfry. Jakoś to dać ten. No i ogólnie jak mamy jakieś, nie wiem, no nie wiem, jeden, dwa, trzy, cztery, powiedzmy taką cyfrę chcielibyśmy znaleźć. I jakby jest, są nam dane, nie mamy tej cyfry, tej liczby tak y, od razu w tej jakby postaci, tylko na przykład ktoś nam daje tak po kolei cyfry, więc na początku dostajemy jedynkę, no więc no wstawiamy sobie jedynkę. Ale jak teraz dostajemy dwójkę, no to musimy zrobić miejsce na tą dwójkę. Nie możemy jej dodać, bo jeden plus dwa to trzy. Nie możemy ten jakiejś, nie da się jej w żaden sposób dostawić. Więc po prostu musimy zrobić dla niej miejsce. Żeby zrobić dla niej miejsce, to musimy yy, wygenerować yy, yy, musimy jej wygenerować yy, miejsce tej dwójce. Czyli po prostu mnożymy tą liczbę, liczbę, którą aktualnie mamy, razy dziesięć, żeby zrobić jej miejsce kolejne. No i teraz jak dodamy dwójkę, no to mamy dziesięć plus dwa równa się dwanaście, no i mamy dwanaście. Teraz jak dostaniemy trójkę, no to robimy miejsce dla trójki, więc później będzie sto dwadzieścia trzy i tak dalej. Dla czwórki mnożymy razy dziesięć, więc po prostu za każdym razem, kiedy chcemy wrzucić do cyfry nową, do liczby nową cyfrę, to musimy zrobić dla niej miejsce, yy, po prostu mnożąc tą aktualną liczbę, jaką posiadamy, razy dziesięć, a dodajemy do wyniku i na bieżąco aktualizujemy wynik, czyli dla tego na przykład przykładu mamy A, więc nic się nie zmieni. A i musimy rejestrować, czy dany element, który aktualnie rozpatrujemy, to jest liczba, cyfra czy literka. Więc mamy A, to jest cyferka, nie, to jest, to jest literka. Teraz mamy B, literka, O, jeden, cyferka. Nasza aktualna, nasza aktualna jakby liczba, jaką stworzyliśmy, to zero, więc ogólnie będziemy mieli taką zmienną, że tak, to jest literka, więc będzie zero. Tutaj jest literka, więc będzie zero. O, tutaj jest Cyferka, więc musimy zrobić dla jedynki miejsce. No mamy już to miejsce, no ale tak, no żeby nie robić ifów, no to mnożymy zero razy dziesięć, będzie zero i dodajemy jeden, więc będzie jeden. O, tutaj jest literka, więc już się kończy nasza ukryta liczba. Dlatego będziemy chcieli ją dodać do wyniku. Dlatego to wynik to będzie jeden, dodać. Dodać i kiedy spotykamy literkę, to za każdym razem zerujemy naszą aktualną liczbę. Teraz mamy z powrotem jeden, musimy zrobić dla, dla tej jedynki miejsce, więc zero razy dziesięć to jest zero i dodać jeden to jest jeden. Teraz mamy dwójkę. Teraz mamy dwójkę. Teraz dla dwójki musi, nasza aktualna liczba to jest jeden, a musimy zrobić dla dwójki y, mie miejsce, dlatego jedynkę mnożymy razy dziesięć. Razy dziesięć to będzie dziesięć, plus jeden to będzie, plus dwa to będzie dwanaście. Nasza aktualna liczba to jest tutaj dwanaście. No i tutaj spotykamy literkę, dlatego to skończyła się nasza aktualna ukryta liczba, dlatego dodajemy do wyniku, zerujemy. No i widzimy, że to jest ostatni ten. Ostatni ten, więc kończymy program i suma tutaj to trzynaście. Mamy jeden, dodać dwanaście, to jest trzynaście. trzynaście. No i teraz jeszcze może być taki przypadek, taki, no, nawet niezły, że powiedzmy mamy tutaj i to się nie kończy literką, bo zauważmy, że w tym naszym rozwiązaniu dodajemy do wyniku liczbę wtedy, kiedy spotkamy literkę. A tutaj niekoniecznie musi być literka. Tutaj skończył nam się ciąg. Jeszcze mamy A, to będzie zero, B zero i tutaj jeden, dwanaście, sto dwadzieścia trzy i tysiąc dwieście trzydzieści cztery. No to tutaj już nie ma, y, tutaj już nie ma literki, dlatego po prostu po przejściu tego całego ciągu jeszcze będziemy musieli dodać do wyniku aktualną, y, jeszcze będziemy musieli dodać do wyniku aktualną y, tą liczbę, którą posiadamy. I teraz y, napiszę plus jeden, jeżeli rozumiecie to omówienie. Y, minus jeden, y, jeżeli y, nie rozumiecie, zero, jeżeli coś tam rozumiecie, ale nie. Mamy dużo czasu, bo to jest jedno z prostszych zadań, więc będę mógł wszystko opowiedzieć. Tylko, tylko gniewo. Jest y, osiemnaście osób na streamie. Napiszcie o Cy-, Cyrus Maximus plus jeden.
Jest osiemnaście osób na streamie. Nie bój, nie bójcie się. Nie bójcie się powiedzieć, że nie rozumiecie. Wszystko wytłumaczę. O, dobra. No to cztery to już jest wystarczająco. Dobra. Eee, więc no. A ty, a ty Witoldos, rozumiesz? Dobra, to inaczej. No dobra, nie, bo to jest takie zadanie. Dobra. Yy, no to dobra, to przejdźmy do kodu. Pięć osób rozumie. Jestem nawet zadowolony, mimo że szesnaście osób aktualnie ogląda streama. Yy, dobra. Kod. Więc teraz tak. Yy, mamy sobie tak. Yy, o dobra, nie ma sprawy, Witoldos. Yy, mamy długość ciągu. Yy, wczytujemy długość ciągu. Yy, wczytujemy ten cały ciąg. No i mamy ten naszą zmienną wynik, która tam trzyma nam, no ten wynik, który tą sumę, sumę tych ukrytych liczb, którą mamy. Yy, mamy aktualną, yy, aktualną sumę, ja to nazywam aktualna suma, no ale to nie wiem, aktualna liczba powinna być, że po prostu to jest nasza aktualna ukryta liczba, jaką rozpatrujemy, tak jak było w omówieniu. Yy, no i teraz tak, patrzymy. Yy, jeżeli aktualny element, na którym patrzymy, jest yy, cyfrą, czyli tam na kod ASCII to jest, no, że jest większy równy czterdzieści osiem, mniejszy równy pięćdziesiąt siedem, czyli jest cyfrą, no to aktualną sumę mnożymy razy dziesięć, no bo to, to jest cyfra, dlatego chcemy ją wyrzucić do naszej aktualnej sumy, nie, do naszej aktualnej liczby, dlatego robimy jej miejsce mnożąc aktualną liczbę razy dziesięć, no i dodając tą cyfrę, dodając, no i do, mnożąc ją razy dziesięć i dodając tą cyfrę do tej liczby. Ale jeżeli to jest literka, a jeżeli to jest literka, to yy, dodajemy yy, do wyniku końcowego yy, naszą aktualną liczbę, no i zerujemy aktualną liczbę, bo już właśnie skończyliśmy yy, tworzyć naszą ukrytą liczbę, skończyła nam się właśnie ukryta liczba. No i właśnie to jest wygodne, ponieważ nawet jeżeli będziemy mieli kilka literek yy, z rzędu, Bardzo, y, y, bardzo możliwe, po co tu w ogóle patrzysz. Y, no ale ja tak napisałem, no i w sumie, no. Twój, twój kod jest y, poprawny, tak mi się wydaje, ale no, no każdy, no mój też, ale no. Yy, więc teraz yy, zerujemy. No i nawet to jest wygodne, ponieważ nawet jak mamy kilka literek z rzędu, no to będziemy po prostu ciągle dodawać do wyniku zero, więc yy, nic nam to nie zmieni. Yy, no i po prostu jeszcze właśnie na wypadek, jakby, yy, jakby ciąg ukończył się ukrytą liczbą, to dodajemy ten do wyniku jeszcze tą yy, aktualną liczbę. A, dobra. Dobra, Staś, dobra, Stasiek. No to no możliwe, no. No mimo wszystko to też działa. Dobra. Yy, więc yy, dodaję na wypadek, jakby na końcu ciągu była jeszcze ta ukryta liczba. No i wypisuję wynik. No, no i czy napiszę plus jeden, jak rozumiecie kod? Minus jeden, jak nie rozumiecie, bo dopiero no, stream trwa od czternastu minut. Więc jest czas. Mogę wszystko wytłumaczyć. Nawet możemy się cofnąć do omówienia, coś tam rozrysować. piętnaście osób ogląda streama. Jeszcze ktoś może? Cy Cyrus Maximus Giewo. Michail Salichanow dziewięć zero dwa pięć. Może. Okej. No dobra. To cztery plus jeden. Mam nadzieję, że dobrze wytłumaczyłem to zadanie, że wszyscy zrozumieli. Jak ktoś nie zrozumiał lub kto, yy, nie zrozumiał lub ktoś może dołączył później dopiero, to możecie się pytać na Discordzie. Ja lub Stasiek na pewno odpowiemy na wasze pytania.
Mm, jeszcze wrócę tutaj do naszego challenge'u. E, bardzo zachęcam do robienia. To jest ćwiczenie informatyki, najlepsze, co można robić na świecie. E, no tutaj mamy już dwie wspaniałe osoby, co już dobiły to zadanie przed omówieniem. Damian K. i Aleksander Kalinowski. Brawo. Mamy z poprzedniego tygodnia Aquapark. To Damian K. też dobił. No więc yy, okej. No, no to widzimy się za dwa tygodnie. O. Yy, za yy, Michail Salichanow dziewięć zero dwa pięć. Yy, no na, no, na tutaj na szkopule możesz zrobić chyba w, no w C plus plusie, Pythonie, w Pascalu i no nie, możliwe, że w Javie lub JavaScriptie. E, a ten, e, a na O I J możesz tylko w C plus plusie i Pythonie, a na O I licealistów wydaje mi się, że tylko w C plus plusie. Słyszałem, ale możliwe, że się mylę. E, tak, tak jak Stasiu, e, Stasiu tutaj teraz napisał, to są nasze niki na e, e, Discordzie. Możecie nas pingować. E, albo ja, albo Stasiu na pewno odpowiemy na wasze pytania. E, no. Mm, no, no to dziękuję za live'a. Dziękuję za live'a. Widzimy się za dwa tygodnie, bo za tydzień będzie prowadzić Stasiu. Jeszcze nie wiem, jakie zadanie, ale no, no, to pa.